Kaziu mi opowiadał, że Tamara podobno dostała naprawdę porządną karę. No, pan Kaziu mówił, że jej rodzice wykrzykiwali: teraz będziesz miała szlaban, koniec, koniec z wszystkim. <laughs> No i dobrze jej tak. No pewnie, a jak ty się teraz czujesz, co? No, o wiele lepiej. Najważniejsze, że was pamiętam. No, tak nam było smutno, kiedy nas nie pamiętałaś. Dziewczynki, zrobiłam wam przepyszny deser. Och, pani Zosiu, pani to zawsze przygotuje coś pysznego. Dziękujemy bardzo. Nie ma za co. Karolcia, potrzebujesz czegoś? Nie, dzięki, wszystko mam. Ważne, że Anka Zoja są tu ze mną. Mam nadzieję, że wkrótce dołączy do nas Weronika. No właśnie, jeszcze ci tego nie powiedziałam. Najważniejszej rzeczy. Co się stało? Weronika wkrótce u nas zamieszka. To już kwestia kilku dni. Naprawdę? Tak, i wróci do szkoły. To jest najlepsze. Będziemy znowu wszyscy razem. Och, jak ja się cieszę, że wszystko dobrze się skończyło. Och, ja też się cieszę, że już po wszystkim, ale ten twój wypadek, no to było naprawdę straszne. Pomóc ci się napić? Nie, poradzę sobie, daj. Możesz trzymać tą ręką? Tak, to mogę. Niedługo będę miała zdjęty gips. O, fantastycznie, czyli wkrótce wrócisz do szkoły, tak? Tak, jeszcze trochę.
Szczerze mówiąc, mój chłopcze, spodziewałam się, że twój bagaż będzie większy.
No cóż, babciu Gienia, co ja tam mogę mieć? Kilka ciuchów i to wszystko.
Nie martw się, kupimy ci nowe ubrania.
Babciu, ty tak nie szastaj tą kasą.
A co? Nie bój się, dla ciebie też zostanie.
Oj, babciu, przecież wiesz, że nie o to chodzi. Babciu, mam coś dla ciebie. Zrobiłem to całkiem sam.
Oho, ho, ciekawe co to?
Proszę bardzo.
Co to jest? Mhm. Ojejcia, Suzy i Leo! Wspaniała niespodzianka, dziękuję ci bardzo.
Nie ma za co. Lizus. A pieseczki sobie słodko śpią. Babciu, dobrze, że je wzięłaś do siebie do domu. Są tutaj naprawdę szczęśliwe.
Janek też będzie tutaj bardzo szczęśliwy.
No, wiem, babciu, wiem. Mogę pójść zobaczyć mój pokój?
No ale on stoi pusty, łóżko tam jest tylko.
No wiem, ale chciałbym pomyśleć, jakie meble bym tam chciał mieć.
Jasne, idź zobacz, kupię ci takie meble, jakie sobie wymarzysz.
Dziękuję.
Babciu, jesteś pewna, że dobrze zrobiłaś?
Oczywiście, że tak. Ten chłopiec i ja będziemy razem bardzo szczęśliwi.
No nie wiem, w ogóle go nie znasz, nie wiesz, jaki jest.
Zdążyłam go już poznać, Wercia, nie bądź o niego zazdrosna. Byłaś w domu dziecka, wiesz, jak tam jest i co, chciałabyś tam zostać na zawsze?
Oczywiście, że nie, babciu. No, życzę wam jak najlepiej. Wcale nie jestem zazdrosna.
Jesteś, jesteś. A Janek jest niczego sobie. Mogłabyś się dookoła niego zakręcić.
Oj, babciu, znowu zaczynasz. Idę do Janka.
O, ja i tak wiem, że z tego będzie wielka miłość.
No cóż, twój pokój jest naprawdę bardzo pusty. No, tylko łóżko. Nie wiem, jakie meble bym chciał. Możesz wybrać, jakie zechcesz, babunia ci kupi. Oj, Wera, no weź już przestań. No dobra, sorry, tylko się droczę z tobą. Kto się lubi, ten się czubi. A kto powiedział, że ja cię lubię? Weź przestań. Wiem, że mnie lubisz. Ja ciebie tak samo. Rudzielec, piegus. Czarnuszka, masz piękne czarne włosy. Weź przestań. Kilka dni później.
No i jak tam? Jak się czujesz, Karolina?
O wiele lepiej. Bez tych gipsów. O rety, znowu jestem sobą. Ała, trochę mnie nogi bolą.
No tak, na razie będzie ci się jeszcze trochę dziwnie chodziło, ale spokojnie, to kwestia kilku dni i wrócisz do siebie.
No wreszcie, nie mogłam się doczekać.
Panie doktorze, bardzo dziękujemy za zdjęcie gipsów. Nie ma za co, taka moja praca.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Wiesz co, Karolcia? No co?
Mam dla ciebie niespodziankę.
Niespodziankę? Jaką?
Pójdziemy dzisiaj na słodkie ciasteczka do kawiarenki.
O, fajnie, bardzo miło.
Bardzo lubię tam chodzić. Kiedyś chodziłam tam z Teodorem, ale teraz on w ogóle nie ma dla mnie czasu.
No właściwie to masz rację. Dawno nigdzie razem nie byliście. Ani w restauracji, ani w kawiarni.
No tak, Teodor ostatnio bardzo dużo pracuje.
I bardzo dużo się kłócicie. Słyszałam wasze krzyki.
Och, przykro mi, nie chciałam, żebyś tego słuchała.
Spoko, niczym się nie przejmuj. Ja wszystko rozumiem. Dorośli czasem się kłócą.
No tak. Dobrze, chodźmy, spędźmy razem miłe popołudnie. <laughs> A co byś pomyślała, gdybym wzięła taką poduszkę? Myślisz, że będzie pasowała do mojego pokoju?
No nie wiem, Zoja, jeśli ci się podoba.
Hej, a co ty tak posmutniałaś, co? Coś się stało? Źle się czujesz?
Nie, po prostu...
Po prostu co? No mów, Anka!
Po prostu miałam się wyprowadzić do tego domu, w którym rzekomo straszy, no i mama postanowiła, że jednak nie.
A, no właśnie, ja całkiem o tym zapomniałam. No, i mama zmieniła zdanie, jednak nie chce tam mieszkać. Właściwie to nie zmieniła, od początku nie chciała. Ja też bym chciała sobie szukać dodatków do mojego pokoju. Och, no przecież będziesz szukać. Na pewno znajdziecie idealny dom, zobaczysz. Kiedy to będzie? Ten był super. Miałabym swoje miejsce razem z Weroniką, a teraz znowu muszę czekać. Bądź cierpliwa. Cierpliwość zawsze się opłaca. Oj, Zoja, mm, ja już bym chciała mieć nowy pokój. No i i właśnie wybierać sobie najróżniejsze dodatki. Na pewno tym razem zrobię sobie różowy pokój. Wszystko będzie różowe. Łóżko, pościel, ściany, podłoga. Ojeju, nie wiem, czy to dobry pomysł. Oszalejesz w takim różowym pokoju. Nie, uwielbiam róż i nie będę się z tym kryć. Róż, może odrobina błękitu i delikatnie bieli. <laughs> No dobrze, najpierw musisz się przeprowadzić, żeby wiedzieć, jaki pokój będziesz miała. No, muszę trochę pośpieszyć mamę i, i Kazia, żeby szybciej znaleźli ten dom. Wow, miałaś rację. Bardzo tutaj słodko. Mhm, a jakie przysmaki tu mają. Na co masz ochotę? No nie wiem, może ty wybierz, skoro już tutaj byłaś, to wiesz, co jest dobre.
U nas wszystko jest dobre. Na co macie ochotę? Słodkie babeczki, a może eklerki, pączki, donaty, a może pyszna słodka kawa?
Kawa? Hmm, w sumie napiłabym się cappuccino, jeśli pozwolisz.
Jasne, bierz co chcesz. W takim razie weźmiemy dwa razy cappuccino i dwie słodkie babeczki. Dobrze, przygotuję i przyniosę do stolika.
Pójdę wybrać stolik.
Dziękuję pani bardzo. Proszę. No i co? Znalazłaś stolik?
Tak, chciałabym usiąść pod oknem.
Jasne, nie ma problemu.
Zosiu, tak sobie myślę, a może ty i Teodor kłócicie się przeze mnie?
Nie, absolutnie. W ogóle tak nie myśl.
Na pewno?
Tak, na pewno.
No dobrze.
Proszę bardzo, przepyszna kawcia cappuccino i dwie słodkie babeczki.
Wow, ale to słodko wygląda.
Mam nadzieję, że będzie Państwu smakować. Dziękujemy bardzo.
Nie spodziewałam się, że to będzie aż tak ładnie wyglądało. Ta kawa jest z kotkiem, ale ekstra. No dobrze, w takim razie przyjedziemy zobaczyć. Dziękuję bardzo, do widzenia. Co tam, kochanie? Gdzie jedziemy? Wiesz co, zadzwoniła do mnie pewna pani, która chce sprzedać budynek. Jaki budynek? No właściwie jest to sklep, ale można byłoby przerobić ten sklep na dom, taki mieszkalny. Och, kochanie, co ty wymyślasz? Hejo mamo, hejo Kaziu. Dzień dobry. Dzień dobry dziewczynki. No widzisz, nawet dziewczynki przyszły w samą porę. W samą porę na co, mamo? Ja chciałam z tobą porozmawiać na temat naszego nowego domu. No to idealnie się składa, bo właśnie jedziemy go zobaczyć. Kochanie, przecież mówiłaś, że to jest sklep. No dobrze, ale można go przerobić na dom. Jaki sklep, mamo? No, ten różowy. Kojarzysz? Chodziłyśmy tam kupować ubrania. Ten duży piętrowy? Tak, pani chce go sprzedać dosyć tanio, ponieważ się zadłużyła. Bidulka szybko musi zebrać pieniądze, dlatego zależy jej na sprzedaży. Skarbie, no pojedźmy i zobaczmy. Tam jest taras, ładne wejście do domu, no, no, no przecież możemy wejść. Nie do domu, tylko do sklepu. To jest witryna sklepowa. No dobrze, no ale chyba zobaczyć można. Tak, jedźmy. Zoja pojedzie razem z nami.
Bardzo chętnie.
No, także idź po Kubusia i jedziemy. O, rety. <laughs> Kaziowi chyba ten pomysł się nie spodobał. No co ty, przecież ten sklep jest bardzo duży, piętrowy. Faktycznie mogłybyśmy go przerobić na dom. No nie wiem, mamo, dawno tam nie byłam, ale kojarzę, że tak, że jest duży.
Nie byłaś? Przecież ze mną tam byłaś. Hej, Anka, miałabyś duży pokój. Ty, Wera, piętro domu. No, no ekstra by było, faktycznie tak. Ten sklep się nadaje na to, żeby przerobić go na dom. Tylko tam jest bardzo różowo. Nie wiem, czy panu Kaziowi się to spodoba.
No przecież dom można przemalować. Och, takie problemy to nie problemy. Słyszysz, Kubusiu, co ta twoja mama wymyśliła? Że będziemy mieszkać w sklepie.
I co? Smakowało paniom?
Tak, babeczka była wyśmienita. Cappuccino też. Dziękujemy bardzo.
Hej, poczekaj!
Co? Mnie wołasz, mały?
Tak, zobacz, kim jestem.
Jesteś lwem?
Jestem straszliwym lwem. Ra, ra, ra.
<laughs> Fajny z ciebie dzieciaczek.
Wnusiu, zostaw ludzi, nie zaczepiaj.
Proszę się nie przejmować, nic się nie stało. Lubię takie małe dzieci.
Naprawdę? Tego się nie spodziewałam.
No, chciałabym kiedyś mieć młodszego brata albo młodszą siostrę.
O, Karolcia, to nie jest dobry pomysł.
Ale dlaczego? Przecież mogłabyś razem z Teodorem zaadoptować jeszcze jedno dziecko.
A nie, raczej nie.
Dlaczego?
No, zawsze chciałam mieć jedno dziecko, córkę. No i zaadoptowaliśmy ciebie i tak nam dobrze.
No ale może kiedyś zmienisz zdanie. Nie mów nie. Nigdy nie mów nigdy. Kto wie, co przyniesie los.
Oj, Karolcia. Bardzo ubolewam nad tym, że muszę sprzedać mój sklep. Niestety nie mam wyjścia. Zadłużyłam się i to bardzo. Mam takie długi, nie mam wyjścia. Sklep musi zostać sprzedany.
Och, tak mi przykro, proszę pani. Mamo, ten sklep naprawdę nadaje się na to, aby w nim zamieszkać. Och, dziewczyny.
Ach, proszę pana, mój sklep naprawdę nadaje się na to, by przerobić go na dom. Tutaj jest tyle miejsca, dobra cena. Proszę państwa, no nie chcę sprzedawać go byle komu. Chcę sprzedać mój sklep komuś, kto o niego zadba.
No ja na pewno bym dbała, gdyby to był mój dom. Proszę pani, a te wszystkie kosmetyki i ubrania to też będziemy mogli zatrzymać?
Ach, mogę sprzedać ten sklep razem z kosmetykami i z ubraniami. Znalazłam państwa ogłoszenie na Facebooku, że szukacie domu na sprzedaż. No i tak sobie od razu o was pomyślałam. Dobrze wam z oczu patrzy. Widziałam pani zdjęcia, to, że macie dziecko, potrzebujecie dużo miejsca. No, no miejsce idealne.
No nie wiem. W końcu to sklep, a nie dom. Proszę nie słuchać mojego męża. On po prostu jak się zaweźmie, to już koniec, kropka.
No rozumiem, ale jeśli on nie chce tu mieszkać, no to nic pani na to nie poradzi.
Poradzę, poradzę, zaraz go namówię.
Nie mogę, nie mogę tego przeżyć, że muszę sprzedać mój sklep.
Och, tak mi przykro, naprawdę. Wiem, jak to jest, kiedy się człowiek zadłuży. Też kiedyś miałam mnóstwo długów i musiałam sprzedać swoją ukochaną biżuterię.
No tak. No dobrze, proszę się rozejrzeć.
Kaziu, ja nie wiem, co ty tak marudzisz. Tutaj jest naprawdę dużo miejsca. Jest piętro. No zobacz, no mielibyśmy naprawdę super dom. No nie wiem, Aniu, czy ze sklepu da się zrobić dom. Kaziu, tam twój dom, gdzie twój zadek. A my jesteśmy rodziną i wszędzie nam będzie dobrze. Ważne, że będziemy razem. No mądre słowa, mądre słowa. Kaziu, nie daj się prosić. Tutaj jest naprawdę bardzo ładnie. Nie ma co prawda ogrodu, ale jest taras, balkon.
Ja też jestem za. No, na pewno jest to większy dom niż tamto mieszkanko. No raczej dwa mieszkanka połączone w jedno. Tu na pewno bylibyście bardzo szczęśliwi.
Tak, też tak myślę.
Kaziu, Kaziu, zgódź się, zgódź się.
No dobrze, niech będzie. Wiedziałam, że się zgodzisz, kochanie. Juhu! W takim razie mamy nowy dom! Jej!
Ui! Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o nowym domu Kazia, Krysi, Anki, Kubusia i oczywiście Weroniki. Czy według Was z tego sklepu da się stworzyć cudowny domek rodzinny? Subskrybujcie kanał Bajolanki, zaglądajcie również na mój drugi kanał TOPIK I TOPCIA. Tam też czekają na Was moje historyjki Toca Boca. Zapraszam Was też do mojego sklepiku, w którym znajdziecie wykonaną przeze mnie biżuterię oraz breloczki w w w kropka topikowo kropka art. Sklepik napędzany wyobraźnią. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Miłego dnia! Pa!